Witam, cześć moi drodzy, Kiano Gaming z tej strony, witam was w Northern Dublin Ireland. Jak się macie? Dzisiaj mamy pochmurny dzień, w sumie pierwszy deszcz od 3 tygodni w Irsku, no i w sumie nie tak źle, nie jest tak źle w sensie tej pogody, nie, bo od jakiegoś czasu właśnie powtarzam, że nie jest to tak jak to było 15 lat temu, czyli nie pada tak często, ogólnie chyba 3 tygodni jest słonecznie, w Polsce też teraz przyszły jakieś burze, jakieś tornada. Pamiętam za moich czasów młodości, jak byłem nastolatkiem w latach 90., to chciałem zostać tym ścigaczem tornad, tak? Mój film ulubiony w tamtym czasie to był Twister i sobie myślałem, ale to fajnie, kurde, w tych Stanach, ale fajnie, tak w cudzysłowie fajnie, no bo nie fajnie mieszkać sobie na tej alei tornad, ale myślałem sobie, moje marzenie było zobaczyć tam to tornado, są te wycieczki, grube pieniądze płacą, bo tam od 10 tysięcy dolców się zaczynają te ceny, żeby ktoś zobaczył tornado, a teraz to mamy w Polsce. Oczywiście to jest nieszczęście, to jest coś złego, no bo tak, no bo to niszczą te domy i to wszystko, ale co roku to mamy, tak? Co roku mamy takie sprawy, teraz te wichury, wiatry i naprawdę te tornada chyba do F3 nawet dochodzą w Polsce. A dzisiaj kolejny jubileuszowy odcinek, 400 subskrypcji, znaczy te tu subskrypcje to mi tak działają w górę, w dół, 10, 10 w dół, 10 w górę na studio już mam 400 chyba 3, na YouTubie mi pokazuje czy 400, znaczy 390 ileś tam, no 10 mniej, więc, a teraz mi to też tak widzę roszada, no bo też tak powtarzałem w kanał już nie tylko jest gamingowy stricte, tylko mówię o, nie wiem, o pierdołach innych, różnorakich, ci co mnie oglądają to wiedzą, ale ja to zapowiadałem, że trochę trzeba się będzie przebranżowić, szczególnie na taki okres jak letni jest dobry, robiłem materiał o tym, że no teraz mniej gram, więc przebranżowić, no gaming przede wszystkim, ale nie tylko sam gameplay i te sprawy, więc wiadomo, że jak ktoś na przykład oglądał War Thunder i te sprawy, to no to nie będzie, wiecie, słuchał mojego bredzenia o życiu w Irsku, tak? A też zarazem jak ktoś żyje w Irlandii, to też nie będzie oglądał jak gram w War Thunder, więc staram się to jakoś wypośrodkować. No. Powiem wam tu parę sekretów, jak zarabiać na YouTubie, posiadając tylko 400 subskrypcji, ale to później. Nikt wam tego nie powie, tylko Kiano Gaming zdradzi wam ten sekret, jak to jest żyć z YouTube'a. Nie jest tak źle, moi drodzy, nie jest tak źle. Stać mnie na Magnum, Almond Magnum i na buty z trzema liniami. YouTube, Bill, wszyscy inni za tą reklamę tutaj z tyłu płacą mi tak dobrze, że moi drodzy, że nie muszę się przejmować. Bill obiecał mi, że spłaci mój kredyt mieszkaniowy. Jeszcze tylko zrobię parę materiałów mówiących, jak świetny jest Phil Spencer, jak świetny jest Xbox. I załatwiony jestem, więc ci, co mnie hejtują ze względu na Xboxa, to macie rację, no. Bill mi tam dobrze, dobrze mi tam kręci, a moje obite kolana to nie tak jak mówię w materiałach od tego ćwiczeń, tylko wiecie, trzeba się napracować, żeby te pieniążki od Billa dostać. Dobra, teraz jeszcze raz dzięki, może dla niektórych 400 subskrypcji, czy dla niektórych, dla większości to nie jest sukces, ale spoko, wiecie, bo naprawdę nie wymaga, jak się na przykład robi materiały o grach, tak w tym wypadku, zresztą ja robię materiały o tematyce, którą lubię, więc lubię, to nie jest też taki problem coś tam wylać z siebie, żeby to ogarnąć. Powtarzałem wiele razy, ja już miałem kanał w 2013 roku, 4800 subskrypcji, był to kanał polityczno-geopolityczny w sumie. Tam problemy tamtego czasu, jakie były. Było to robione, ale to były takie czasy, ja to powtarzam zawsze, było to robione dziwnie, znaczy na dziko, tak? Ja wtedy też jeszcze studiowałem i w sumie on miał właśnie 4800 tych subskrypcji, no ma, bo jak zalogowałbym się pod innym e-mailem, to ten kanał ciągle tam jest, 2 lata temu sprawdzałem, ale jest czerwony, jest zablokowany ze względu na copyrights, takie ostre copyrights, bo tam copyrights by mi może nie zablokował, ale za materiały, jakie tam podawałem, więc dostał bana kanał, ale to mi nie zależało i tak bym na nim nie zarabiał, mógłbym już zarabiać, no bo tam powyżej 1000. Tylko że tak mówię, używałem masę muzyki, zresztą teraz też używam muzykę, tak jak słyszycie, nie każda jest copyright free, ale mam na to wywalone, bo nie podchodzę do tego w ten sposób, że wiecie, że wszystko dla pieniędzy. To po prostu, no, to mi go zablokowali, no jakbym tam się pewnie odwoływał czy coś, to ale nie zależało mi, to były taka, wiecie, to było takie eksperyment wtedy i trochę związany z moimi studiami, ale przykład, 20-38 filmików, 4800 subskrypcji, moi drodzy. Ale to jest przykład na to, co mówiłem już wiele razy, że kto tworzył największa gadzina czasami spod kamienia, która wyszła, taka jak ja nawet wtedy, i zrobił tam ledwo 48 filmików, 4800 subskrypcji, tak? Znaczy nie wiem, ile jest tam teraz, ale pamiętam, że 2 lata temu sprawdzałem, tyle było. Więc Więc no to jest przykład, to jest tak z wyjściem z czasów komuny w Polsce. Kto nie otworzył sobie, jak kto sobie cokolwiek otworzył, tak? Sprzedawaliście butelki, skup butelek, no to przede wszystkim teraz jest pewnie, znaczy znacie na pewno takie osoby, że ktoś otworzył w 90, tam nie wiem, trzecim roku jakiś tam sklepik, a teraz ma sieć sklepów, no bo to tak to wyglądało. To były początki, kto miał kasę, kto miał jakiś angaż w tym wszystkim i chciał to ogarnąć, no to mu się udało, tak? No i tak samo to wyglądało. Nie mówię, że wszyscy, którzy stworzyli sobie kanały, bo na przykład ja lubię Roka, Rojo też spoko, więc nie wszyscy, którzy sobie Kłas, Super Kłas stworzył wcześniej, tak? Nie wszyscy, którzy po prostu stworzyli sobie wtedy kanał, bo chcieli, po prostu są słabi i tylko osiągnęli sukces przez to, że byli w takim czasie. To nie o to chodzi po prostu. No, każdy, kto sobie nazbierał subskrypcji, kto sobie zrobił, no to na to zasługuje, wiecie. No ja zawsze mówię, jak oceniam wiele razy, ktoś tam na przykład najeżdża na Neymana czy na kogoś, ale oni sobie zrobili, oni z tego, wiecie, wszystkiego sami sobie, jak na przykład o to chodzi, że ktoś mówi, o, że ten tyle zarabia, jak to można oglądać, takie pierdoły. No właśnie to sobie sam ktoś za to zapracował. Tak samo jest dużo youtuberów, którzy jest strasznie duży hejt na nich, tak samo ten teraz jakiś hejt na tą ekipę, też o tym robiłem materiał. Ale sobie za to zapracowali, no mają to mają, no i ktoś nie musi oglądać. Właśnie ta ekipa, ostatnio po nich robiłem o nich materiał, ciekawa, bo to młode, młode synki i wiecie, w czasach, w których już nawet takie osoby jak Gonciarz nie wierzył, że coś takiego jeszcze może powstać, taki boom, bo oni powstali w 2019-2018 roku i tak szybko sukces osiągnęli. Chwała, to jest, wiecie, zaparcie, to jest jakaś chęć, no i niech sobie działają, tak, no ale przykład jest, że jest też takich największych youtuberów, no Roku, tak? Roku jest trochę starszy ode mnie, ale twardo się trzymał, wiecie, on do mnie w 2010 utworzył i miał konkretny content. I zobaczcie, że też większość tych osób znanych właśnie zaczynało od gamingu, Roku, Rojo. Rok zrobił dobrze, że Roku przeszedł teraz bardziej w takie społeczne tematy, ale większość tych właśnie youtuberów zaczynało od gamingu. Gaming się najbardziej chyba też ogląda na internecie. Gonciarz też chyba od gamingu zaczynał, tak? Gonciarz, można go lubić i nie lubić. Ostatnio był u Stanowskiego w Hejt Parku. Nie popisał się tam zbytnio, według mnie, według większości chyba. Nie był już taki, wiecie, jak nie jest się na swoim kanale, to już się nie jest taką wiedzą i taką encyklopedią mądrości, jak się ma przed sobą, szczególnie jak się ma przed sobą taką osobę jak Stanowski. I no i potem to tak wyglądało, jak wyglądało. Ale Teraz tak mnie też nabrało. <laughs> W ogóle, kurde, miałem nie robić też tego materiału, ale YouTube, znaczy OBS mi się cały posypał. Spędziłem godzinę, żeby wszystkie moje sceny ponaprawiać, żeby wszystko zrobić. No wszystko, skasował mi się, nie wiem, co się stało. Skasowało mi się całe wszystkie sceny, całe moje studio poszło. I półtorej godziny bawiłem się, żeby przywrócić wszystko. Musiałem wszystko od nowa zrobić. Wszystkie, <laughs> kurde, moi drodzy. Dobrze, że trzymałem gdzieś tam te wszystkiego kopie zapasowe tych animacji, tego wszystkiego, bo myślałem, że mnie szlag trafi. Nie wiem, czemu to się stało, nie wiem, o co chodzi, jak to się stało, co ja wcisnąłem, że się wszystkie sceny skasowały, wszystkie moje animacje, wszystkie moje linki, wszystkie moje mikrofony, kamery, moi drodzy, masa roboty, masa <laughs> roboty. Moje wielkie i very expensive studio po prostu pierdyknęło, wszystko się zasypało, półtorej godziny to wszystko musiałem tworzyć na nowo i postanowiłem, a te 400 subskrypcji, powiedziałem, że będę co 100 subskrypcji <laughs> dziękował, więc dziękuję i postanowiłem jeszcze się właśnie wylać i opowiedzieć wam, bo ktoś może nie wierzyć, że da się żyć z 400 subskrypcji na YouTubie i da się, wiecie, da się żyć dobrze, patrzcie, wszystko made in China, bought in USA. Wypas, nie? I to wam powiem zaraz, ale jeszcze reasumując, znaczy nie reasumując jeszcze, ale jeszcze wam powiem, lato się zbliża, więc będzie też pewnie mniej materiałów, tak mówię, trochę mniej gram, znaczy dużo mniej gram, tak ze względu na lato też, na przykład teraz sobie przypomniałem, że coś takiego jak te gry jak War Thunder, które grałem wcześniej, też trochę mnie osób oglądało. No do tego wszystkiego wrócę. Ogólnie teraz jest okres raczej nie odgrania, robiłem o tym materiał, nie wiem, czy ten materiał będzie przed tym, czy po tym teraz materiale, ale no po prostu jest ciepło, mniej się gra, też mam jakieś obowiązki domowe, muszę w tym mieszkaniu sporo rzeczy zrobić sam, wiadomo. I tyle, nie? I tyle, moi drodzy. A teraz chyba ktoś, kto czekał, nie wiem, jaki tam tytuł dam. Jaki dam tytuł, pewnie jakiś triggerowy, jakiś, żeby przyciągnął, wiecie, to jest teraz, tak trzeba robić, to działa, moi drodzy, jak dacie tytuł jak zarobić, jak coś zrobić, albo ile zarabiam, albo jak to zrobić, albo jakiś poradnik, albo coś. Musi to być duże na thumbnail, musi to być duże wystawione, żeby złapać tego widzów i to <laughs> działa, moi drodzy. I tam tego, więc jakby wam to jakby to na zakończenie, żeby w 2 minutach streścić, jak fajnie można żyć Z tego, jak fajnie można żyć z YouTube'a i nie trzeba mieć miliona subskrypcji, bo wystarczy tylko te 400, 500, żeby już się wszystko spoko kręciło, żeby już się wszystko spoko kręciło w waszym życiu, nie musieliście się przejmować pracą, nie musieliście się przejmować, nie musielibyście się przejmować wszystkim innym. Więc tak, jakby to ująć. Dobra, słuchajcie mnie. Więc po pierwsze trzeba
Looks like it's pouring in my soul. It's a low blow, more disrespect than Han Solo. In control. Read more than dream gore candlesticks at night, hoping that it's alright. My pencil goes haywire when it sees fire, drastic attire, desires to conspire. Inspiration goes as far as to seem dire. On the pavement I was a young boy, looking through the eyes of Helen of Troy. 1, 2, 3 days it takes to blaze past. Red, blue, yellow, black contrast. Time is an essence unsurpassed. Rhyme is a lesson learned last. Wait longer than any man yonder. So fond of her as time grows longer. Hope is not yet stronger than to ponder the meaning of strife. Goes hand in hand with trouble in life. Oh, the world is evolving, my time here resolving. Kick back, wait a while, go back to living beguiled. Only now is the time of Zion, waiting for the find of a century to rewind. Go back in time, see the line that's so divine, yet divides our strides and hides our lives. True goals in mind, red bowls of wine. Dime grime goes back to old times when things were changed, kings were deranged, people were arranged, exchanged with photochemicals, blasted aerographically, mastered lithologically. Words are not yet discovered, thoughts not yet uncovered. But yet, the world goes on, the sun shines on, my mind runs on, thinks about, hears about, dreams about dreams, forgotten times, forgotten vines, skulls of mine. Drag your feet, wag your fingers at the meek, play the accordion, don't even speak, trapped for a week and still on a winning streak, life has reached its peak. Live the technique, unique.